Z gołym tyłkiem popłynąłem do brzegu.
<laughs> Lili, możesz na chwileczkę?
Jasne.
Ray, to dobrze, że jesteś. Bardzo ci dziękuję.
Co?
Wiesz, niełatwo w to uwierzyć, ale na początku bałem się ciebie trochę. Na szczęście ten gościu wypożyczył mi parę dobrych tekstów i poczułem luz. Ale to jeszcze nic. To on mi powiedział, żeby nie udawać. Tak, i o to chodziło. Są efekty. Hej! Cherry cola dla wszystkich.
Jesteś najpiękniejszą postacią.
Co? Lili, czekaj.
Zrobiłeś coś niezwykłego. Ja z początku wcale nie byłam przekonana do niego, wiesz? Teraz trochę go poznałam i już widzę, że to wspaniały facet, tak jak mi mówiłeś.
Cóż, obyś była szczęśliwa.
Pod twoją opieką. No jasne, że będę.
Zniszczyłeś go?
Cherry Cola od Rivera.
Jak to?
Chłopie, wyśliznął się z tego jak wąż. Co gorsze, okazuje się, że Lili lubi gady.
Nie ochronisz swych przyjaciół. Możesz jedynie stanąć przy nich, a jeśli upadną, to podnieść i otrzepać.
Otrzepałbyś mnie?
Przecież mówię.
A jak spadnę z drzewa, to mnie złapiesz?
Wiesz, spróbuję.
A z dachu, spadnę z dachu.
Ray, witamy na ziemi.
No tak, to co ty na to? Spadłem z dachu wprost na trampolinę. Z samolotu wymiękłbyś, bracie. Nie, to nie jest fajne. No a ze stacji kosmicznej można z niej spaść, czy poleci się w górę?
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie Zigzapa. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Witold Surowiak. Dźwięk Urszula Ziarkiewicz-Kuczyńska. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Julia Kołakowska, Marcin Pawłowski, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Dominika Kluźniak, Ewelina Dubczyk, Omar Sangare i inni.